Witam, kochani moi, na kolejnym filmiku. Jeśli by ktoś nie wiedział, jak wygląda kwoka, właśnie tak, to jest wzór kwoki, że tak powiem. Jest bardzo taka napuszona, gdacze, kwocze, kokosi się, rusza i schodzi tylko na jakieś, nie wiem, 10-15 minut. No, niektóre moje kwoki schodziły do godziny, więc do godziny jeszcze może na jajkach nie być dziennie, ale przez te 23 godziny musi siedzieć, żeby coś z tego było. No i tu jest kwoka właśnie, możecie zobaczyć, jak ona gdacze, jaka ona jest napuszona, jak się kokosi. O, widzicie? Tak wygląda kwoka, która zeszła z jajek co dopiero, żeby się pożywić, wydalić coś tam i o, właśnie się zesrała. <laughs> Tak wygląda. Jakbyście nie wiedzieli. W porównaniu z innymi kurami to naprawdę jest wielka różnica, jak widać. Bo takie ma, widzicie, skrzydła ma opuszczone, strasznie jest taka nabrzmiała i tak cichutko, i cieniutko gdacze, tak kokosi się. W porównaniu z innymi, no to od razu widać różnicę. Jak zeszła, od razu ją usłyszałem. To jest ta łaciata środkowa, co tam je, ten owies w tej szufladce. Poszła się na chwilę pożywić, po czym wróci z powrotem na jajka. Widzicie, jak łapczywie je, ona tylko pożywić się, otrzeć się troszeczkę na słońcu, otrzepać się z kurzu, bo kura się myje na sucho w ziemi, takiej, albo w piasku i wraca z powrotem na jajka. Po tym poznać kwokę. Zapraszam do kolejnych moich filmików. Jeśli spodobało Ci się, zostaw suba i łapkę w górę. Będę Ci bardzo wdzięczny.